Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie, z tej strony Emilia. Zapraszam Was na filmik włosowy, w którym będziemy dzisiaj testować sobie toner. Bardzo taki profesjonalny produkt, tak jak czytałam, który ma neutralizować kolor, odcień brzydki, taki żółtego blondu. Nie testowałam jeszcze tego produktu, więc tak samo jak i dla Was, będzie to również dla mnie zaskoczenie, jaki efekt końcowy będziemy mogli zobaczyć na włosach. Więc jeśli jesteście zainteresowani, jak to wszystko będzie przebiegało, jaki będzie ten efekt końcowy, zapraszam do oglądania filmu. Jest to o tyle nowość w mojej takiej pielęgnacji, ponieważ jest to taki profesjonalny toner, a nie zwykła odżywka czy płukanka, która jest w kolorze fioletowym i ma nam neutralizować te żółte pigmenty. Tutaj w rozumieniu um, producenta ma ten efekt utrzymywać się do kilkunastu razy, czyli jak dla mnie ten efekt może być przybliżony do tego, co dzieje się w salonach fryzjerskich. Opakowanie wygląda w ten sposób. Jest to taka aluminiowa tubka. Ma dziewięćdziesiąt mililitrów, tak jak mówiłam. Takie zakręcenie. Tak to wygląda. Także mam nadzieję, że będzie to również wydajne. Za chwilkę Wam pokażę, jaka jest konsystencja, jaki kolor. Do tego zamówiłam sobie jeszcze taką szczoteczkę profesjonalną do farbowania włosów. Ja myślę, że będę aplikowała to tak jak farbę, czyli po prostu um, będę robiła przedziałki. W środku mamy instrukcję obsługi, jak to używać. I może znajdźmy coś, co um, da się przeczytać po polsku. Jest tutaj oczywiście w kilku językach. Więc tak, zalecenia użycia. Ten produkt nie jest przeznaczony dla osób poniżej szesnastego roku życia. Koniecznie należy przeprowadzić ostrzegawczy test na alergię. Mhm. Ważne barwniki do włosu. Mhm. Stosować rękawice ochronne jednorazowego użytku podczas przygotowania, nakładania, spłukiwania produktu. Tymczasowe tatuaże na bazie czarnej henny mogą zwiększyć ryzyko alergii. Nie farbować włosu, jeśli na twarzy u Twojego klienta występuje wysypka lub skóra głowy jest wrażliwa, podrażniona, uszkodzona. Kiedykolwiek u Twojego klienta wystąpiła reakcja na farbowanie włosów. Podczas gdy będę używała już tego tonera, może przeczytam Wam, jak według producenta powinno to być stosowane. Tutaj musimy oczywiście, tak jak przeczytałam, stosować rękawice ochronne, które są jednorazowego w tym momencie użytku. Zmieszać w równych proporcjach farbę, tą właśnie Color Sync oraz aktywator Color Sync. I maksymalnym czasem trzymania tej farby na włosach jest dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut w pokojowej temperaturze.
Jeśli chcemy, żeby ten, e, jeśli chcemy taki błyskawiczny efekt, to tutaj stosujemy pięć minut i to jest pięć minut trzymania na włosach w temperaturze pokojowej.
Słuchajcie, przychodzę do Was innego dnia jeszcze, dlatego że pojawiła się mała aktualizacja. Potrzebowałam jeszcze jednego produktu, który będę mieszać włącznie z tym, który Wam pokazałam, w proporcji jeden do jeden, także musiałam to zamówić, musiałam na to poczekać. Jest to nic innego jak taki aktywator do e, właśnie tego tonera. Generalnie jak to zobaczyłam, że potrzebna mi jest właśnie dodatkowa rzecz i jest to aktywator, czyli coś już takiego bardziej profesjonalnego, to troszkę się przestraszyłam, nie ukrywam. Zamówiłam to w pojemności tysiąc mililitrów, także jest to bardzo, bardzo duże opakowanie, więc starczy mi na, na wieki. Mam nadzieję, że <laughs> będzie to dobrze się sprawdzało, zaraz zobaczymy. Zobaczcie, moje włosy w tej chwili są przed myciem, już są z takim dosyć sporym, normalnym odrostem. Natomiast jak tutaj możecie zobaczyć, kolor wybija się już bardzo żółty, więc to jest idealny moment na to. No i też to, że jesteśmy w domu, fryzjerzy są zamknięci, na pewno jest jakąś taką motywacją do tego, żeby zrobić coś samemu w domu. Mam nadzieję, że nam to wyjdzie. Nie będę już dużo gadać, tylko po prostu połączę ze sobą te dwa produkty, tak jak mówiłam, w proporcji jeden do jeden. Myślę, że na początek po prostu użyję tak około jednej trzeciej tego opakowania. Trudno mi jest powiedzieć, ile będę potrzebowała. Jedną trzecią do maksymalnie połowy, wtedy będę miała tak około stu mililitrów łącznie całej mieszanki, więc mam nadzieję, że tyle mi starczy. Będę do tego stosowała również taki grzebień, taką, no taki grzebień. Tym będę tutaj mieszała całość, także mam nadzieję, że robiąc po prostu jakieś takie, jakieś takie przedziałki, łatwo będę w stanie to zaaplikować. Również będę stosowała na te moje odrosty, zobaczymy, co tam się pojawi, co powstanie. No i nie zapominajcie, że potrzebne są również rękawiczki, w których to będziemy w ogóle wykonywać, tak żeby nie było żadnego jakiegoś mm, efektu ubocznego, alergicznego na naszych dłoniach. No i potrzebna jest nam oczywiście miseczka i w tej miseczce będę całość mieszać. Wyczytałam, że należy umyć głowę, więc to też zrobiłam. Później po prostu spłuczę sobie, więc no, w tej chwili musimy szybko działać, bo jak widzicie, mam tutaj gotową mieszankę. Ona nie pachnie zbyt jakoś pięknie, um, tak jak u fryzjera, <laughs> więc no może nie jest to rewelacja. Mam nadzieję po prostu, że działanie będzie ok. Wezmę jeszcze grzebień, bo on mi się na pewno przyda. Zrobię takie prowizoryczne przedziałki. To też nie będzie tak, że pamiętajcie, że ja nie jestem fryzjerką, ja to po prostu robię w domu, chcę sobie odświeżyć kolor, więc pewnie u fryzjera byłoby lepiej, ale zrobię to po prostu w ten sposób, że nawet nie rozczesuję włosów, I, i będę nakładała sobie tak przedziałkami, później na całe włosy. A, słuchajcie, jeszcze zabezpieczę sobie moją koszulę. Jaka by nie była, to trochę byłoby jej szkoda. Trafna uwaga. Więc może zrobimy to w ten sposób. Um, nakładamy.
Udało się, nałożyłam, tak to wygląda. Słuchajcie, no trochę taki stres, bo to jest pięciominutowy ten toner, więc e, nie wiadomo, co się stanie, jak będzie <laughs> dłużej na włosach, wolałam nie ryzykować. Generalnie e, potrzymam go no jakieś trzy minuty, cztery minuty, bo ja go nakładałam też, widzieliście, trochę, trochę dłużej. Tutaj sobie trochę pomasuję. Pamiętam, że jak zawsze chodziłam do fryzjera, to oni tak fajnie też szczotkowali to, że, że tam gdzieś próbowali wyciągnąć, żeby właśnie prze, um, przetransferować jakby na, na każdym kosmyk włosów, więc y, pamiętam, że takie rzeczy się tam działy. Y, jeśli chodzi o zapach, to czuć tutaj tak delikatnie jakiś taki amoniak, mimo że przeczytałam, że tego amoniaku tutaj nie ma. <clears throat> Jaka jest prawda, to no, możecie wygooglować, ja może też. E, więc no trochę ryzykuję, tak? E, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie ten kolor, tak jakby tutaj mam wrażenie, że na włosach się zmienił e, tej, tej mieszanki, czyli coś tam się dzieje. E, no i tak jak mówię, troszeczkę sobie tak pomasuję. Zużyłam wszystko e, z tej miseczki. Tak starałam się to po prostu robić przedziałkami, ale pamiętajcie, że ja mówię, nie fryzjerką nie jestem, nie znam się na tym i, i nie wiem dokładnie, jak to powinno być robione. Tak to sobie wyobrażałam, podejrzewam, że na pewno nie, nie jest to robione w ten sposób, że mm, jest dokładnie aplikowane pasmo po, po paśmie, bo tutaj nie ma na to czasu, wiecie, to po prostu musi być w miarę szybko zrobione, więc tak też starałam się działać. Nic mi nie szczypie, nic mi nie piecze, ale tak jak mówię, w nosie tak delikatnie czuć taki, taki lekki amoniak. No także chwilkę jeszcze to potrzymam. Zobaczcie, taki się zrobił kolor tej jest mieszanki na włosach. Zobaczymy, czy na odrosty też coś tam chwyci, ale jakby nie, nie jest to moim priorytetem. No i zaraz będę spłukiwała. Yy, chyba przy użyciu jakiejś odżywki, myślę. Nie wiem, czy spłuczę po prostu wodą. I zaraz Wam się pokażę. Wysuszymy włosy i zobaczymy, co też, co też wynikło. Słuchajcie, właśnie e, ściągnęłam ręcznik, rozczesałam włosy i pierwsze moje pytanie, czy coś poszło nie tak, bo włosy są zdecydowanie ciemniejsze. Wiadomo, że włosy zawsze po e, umyciu są ciemniejsze, ale ja po prostu za chwilkę się popłaczę. Mam nadzieję, że wszystko poszło jak najbardziej w porządku i że po wysuszeniu po prostu one będą jasne, bo na razie ja nie widzę tu nic więcej, tylko po prostu ciemniejszy kolor, więc suszę włosy i wracam do Was za chwilę. Suszyłam sobie włosy i nie wiem, co mam Wam powiedzieć, bo, <laughs> bo to nie wyszło. Mm, wygląda to strasznie, nie podoba mi się okropnie. Wychodzi na to, że zepsułam sobie mój blond kolor włosów.
I nie wiem, co, nie wiem, co wam mam powiedzieć, nie wiem, co mam sobie powiedzieć. E, włosy są nierównomiernie e, zrobione. Tu widać takie żółte. E, nie wiem, czy za długo trzymałam, za krótko na pewno nie. Generalnie wiecie, no nie ma tragedii, tak, bo widzę, że włosy są e, w kolorze takim dalej chłodnym, więc jest ok. I to jest jakby efekt wymywalny, w sensie toner się zawsze wymywa, ale nie wiem, czy on mi się wypłucze do takiego blond, jak miałam. Ach, nie zawsze wszystkie eksperymenty się udają. Ja bardzo lubię taki jasny blond, gdyby może to wszystko wyglądało jakoś tak bardziej równomiernie. No nie, on mi po prostu włosy przyciemnił. Ja miałam bardzo jasne włosy. Jest na pewno, e, znaczy ładniejszy, jest inny, e, bardziej akceptowalny niż żółty, który miałam na początku, bo to naprawdę już było nieładne jeszcze przy tych odrostach, więc może część z Was może powiedzieć, że no okej, fajnie sobie tam gdzieś w miarę ujednoliciłam z odrostem i tak dalej i ma to sens i, i jest racja, tylko ja się troszkę boję, że ponieważ ja miałam rozjaśniane włosy i później tonowane, boję się, że w tej chwili po prostu ten jasny, który już uzyskaliśmy, będzie nieodwracalny. Znaczy nieodwracalne będzie zejście do takiego jasnego, jak miałam wcześniej, więc test jest średnio udany. Przede wszystkim nie podoba mi się to, że to jest tak nierównomiernie, ale powiem Wam tak, jest to chłodny odcień, więc na pewno wiele z osób, wielu z Was będzie to się podobało. Ja jestem tylko po prostu rozczarowana dlatego, że myślałam, że tylko wypłuczę te żółte pigmenty, a kolor będzie nadal jasny, a tu wygląda na to, że on tak jakby przyjął jakiś jeszcze dodatkowy pigment, jakiś kolor, co mnie tutaj rozczarowało, bo myślałam, że będę miała podobny ton włosów, znaczy ton, podobny kolor włosów, a tylko chłodniejszy ton. Więc to jest dla mnie rozczarowanie. Mam tylko nadzieję, że on się będzie mi wypłukiwał i, i będzie to nadal wyglądało dobrze. Także no słuchajcie, po prostu jest to przykład, że nie każda, nie każdy eksperyment ym, się udaje. Trochę mam zszargane nerwy, wybaczcie. I też na, celem tego filmu nie było zachęcenie Was do robienia takich eksperymentów. Ja podjęłam to ryzyko, więc mogę mieć tylko do siebie pretensje. I też nie chcę tu być teraz melodramatyczna, bo, bo po prostu to jest taki, taki chwilowy mój szok, więc może zakończę ten film po prostu. Tak to się prezentuje po użyciu. Myślałam, że to trochę będzie łagodniejsze, ale jednak słuchajcie, jest to toner i tak jak Wam mówiłam na tym aktywatorze, także tutaj nie są żarty, więc trzeba uważać. Mam nadzieję, że mm, u Was po prostu lepiej by to wyglądało. Dajcie znać, czy macie jakieś doświadczenia z tego typu eksperymentami. Dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam, pa pa.
Słuchajcie, chciałabym Wam jeszcze dodać taką aktualizację, ponieważ jestem po trzech myciach włosów i powiem szczerze, tragedii nie ma. Tak się ten kolor wypłukał, także e, generalnie jestem zadowolona, ponieważ e, na początku mogliście widzieć, moja reakcja była taka dosyć niekoniecznie dobra. Byłam e, przede wszystkim rozczarowana faktem, że zmienił mi się kolor włosów na ciemniejszy, a tego nie chciałam. Chciałam tylko wypłukać żółty pigment, taki, taki był mój cel. Ale patrząc teraz na to, jak to wygląda, one nadal są w tej chwili, znowu zaczynają wpadać w taki żółty odcień, ale zadowolona jestem może nie z wyniku, jestem zadowolona może nie tyle z efektu, jaki uzyskałam przez ten toner, co z tego, że właśnie wypłukał mi się ten taki bardzo, bardzo ciemny odcień. No i pokazuję Wam, że rzeczywiście toner po prostu się wypłukuje. Także tak to wygląda w tej chwili, więc nie bójcie się blondynki, jeśli chcecie po prostu sobie tam zmienić troszeczkę wygląd. To jest to dobra opcja i nie zostaje ten kolor na stałe. Nie jest to też kolor taki oryginalny, jaki miałam, w sensie nie jest to odcień bardzo jasny, jaki początkowo on był przed um, próbą z tym tonerem, ale nadal jest to blond, więc wiecie, no musicie sami zdecydować. W tej chwili o tyle plusem jest to, że ten odrost tak mocno mi się nie odbija od tych jasnych włosów, które miałam, więc no jest jak jest. Jesteśmy na kwarantannie, <laughs> musimy sobie jakoś radzić, chociaż salony fryzjerskie wkrótce mają być otwarte, więc na pewno będzie lepiej.
Just smile, 'cause I want you. Just smile, 'cause I need you to. Just smile, 'cause I want you. Just smile, 'cause I need you to.